Cześć! Pokażę Wam dzisiaj trzy ćwiczenia na rozluźnianie nadmiernie napiętych mięśni na miednicy, na rozluźnienie okolicy bioder oraz na otworzenie bioder. Pierwsze z nich to Malasana. Ustawiamy sobie nogi na szerokość bioder, ustawiamy stopy do rotacji zewnętrznej i powolutku schodzimy do dołu. Układamy łokcie tak, aby rozszerzyć uda do boków, łączymy ręce przed sobą i staramy się wyciągnąć mocno klatkę piersiową do góry. W tej pozycji zostajemy przez około trzy minuty. Jeśli czujesz, że nie dasz rady zostać w tej pozycji, możesz podłożyć sobie pod pośladki kostkę do jogi albo zrolowany koc. Staraj się cały czas mocno wyciągać klatkę piersiową w górę i nie zapominaj o oddechu w tej pozycji. Drugie ćwiczenie. Połóżmy się na plecach na podłodze. W tej pozycji zostajemy z nogami zgiętymi w kolanach, łączymy sobie podeszwy stóp ze sobą i powolutku opuszczamy kolana w kierunku do ziemi. Spróbuj maksymalnie rozluźnić swoje biodra i postaraj się iść tak daleko, jak tylko możesz, tak aby kolana zbliżyły się do ziemi. Jeśli tak jak ja nie jesteś w stanie dotknąć kolanami do ziemi, to możesz umieścić sobie w przestrzeni pomiędzy zrolowany koc albo poduszkę. W pozycji zostajemy około dwóch minut. W tym czasie nie zapominaj o głębokim wdechu i wydechu. Po dwóch minutach przyłóż sobie ręce na wysokości ud i delikatnie wspomóż uda do powrotu. Trzecie ćwiczenie to rozciąganie w klęku. Przejdźmy do klęku jednonóż. Ustawiamy stopę do przodu i kolanem delikatnie schodzimy tak, aby znalazły się w prostej linii nad kostką. W tym momencie noga rozciągana to noga zakroczna, czyli moja lewa. Ustawiamy miednicę w ustawieniu neutralnym i trzymamy aktywny brzuch. W tej pozycji powinieneś czuć rozciąganie po lewej stronie, w lewej pachwinie. W tej pozycji zostajemy sobie na około sześćdziesiąt sekund. Po sześćdziesięciu sekundach możemy zmienić stronę na drugą.